Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Tiger83 i słuchajcie, info odnośnie już oficjalnej daty premiery, jeśli chodzi o morskie łowisko, ocean, Japonia i wysepka Kaijunori, tak? W ostatnim wpisie w dzienniku deweloperów można było sobie zobaczyć, niestety ja tego fizycznie na konsoli nie mogę pokazać, tak jak na przykład robi Tomek u siebie na PC-cie. Ale to można wejść sobie zobaczyć, gdzie jest pokazany w ostatnim spisie sprzęt morski. Pokazanych jest kilka wędek, kilka kołowrotków, kilka nowych przynęt, nowe haczyki, między innymi będzie nowy rozmiar haczyków 15.0, także kilka pokazanych przynęt, kilka ciężarków, wędki z niesamowitym <laughs> wyrzutem, nawet 600 gram, nawet z nawojem ponad 1000 metrów na szpulę kołowrotka, także no będzie naprawdę bardzo ciekawie. Niestety to, co obiecywali wcześniej, gdzie mówili, że premiera będzie miała miejsce w tym samym czasie po raz pierwszy na wszystkie platformy, tak niestety właśnie oficjalny wpis od Fishing Planet informuje nas, że już została zapowiedziana, podana oficjalna data premiery w końcu morskiego łowiska, gdzie w ostatnim wpisie już było tuż za rogiem Kaijunori, Ocean, Japonia, morskie łowienie i oficjalna data premiery jest potwierdzona na środę, tą środę, mianowicie 5 czerwca i na konsolę pojawi się niedługo później. Także no jestem delikatnie mówiąc zniesmaczony i trochę wręcz oszukany. Nie tak to miało wyglądać, no ale cóż, jest jak jest, także mam nadzieję, że jak wrócę w środę z pracy, to na YouTubie już coś będzie, żeby sobie pooglądać. Pewnie Tomek będzie miał live'a, także na pewno po pracy do niego wbiję, bo zamiast zarywać nocki po pracy na wyprawę życia Fishing Planet, tak będę zarywał <laughs> nocki, żeby oglądać ewentualnie transmisję na YouTubie. No tak jest, a nie inaczej, także szkoda, no ubolewam nad tym, nie tak to miało wyglądać. Premiera miała być w tym samym czasie na wszystkie platformy, tak jak to zapowiadali twórcy. Niestety Wpis właśnie od Fishing Planet, który mówi, że oficjalna data premiery jest, słuchajcie, tak jak już powiedziałem, środa 5 czerwca 2024 roku, ale tylko platforma PC, Steam, natomiast na konsolę wyjdzie niedługo potem. Pytanie, czy to będzie tydzień, czy to będzie dwa, czy to będzie miesiąc, nie wiadomo. Także takie króciutkie info. Premiera nowego łowiska morskiego Kaiji Nuri, 5 czerwiec i najpierw pojawi się na PC-tach. Także tyle ode mnie. Piszcie w komentarzu, bardzo proszę, co sądzicie na ten temat. Zachęcam bardzo serdecznie nowe osoby do zasubskrybowania kanału. Link do Discorda jest w opisie i bardzo proszę, zostawcie łapkę do góry. I słyszymy się za chwilę na live. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.